Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj w pewnym sensie święto. Mamy dwie butelki. Dzisiaj dwie, ale tak naprawdę jest ich więcej. To jest piwo domowe, jakże szczególne, od Piotra Rosenbauma. Mówimy o pilsie. Browar nazywa się Rosbrew. Jest fanpage na, na Facebooku, czyli f b kropka com slash rosbrewing. dwanaście B L G, cztery przecinek dziewięć procent alkoholu objętościowo. I nie byłoby w tym piwie nic szczególnego, gdyby nie, a może najpierw tak, skupmy się na piwie. Gdyby nie to, że em, pomimo standardowych em, danych, piwo fermentowane pod ciśnieniem jednego bara w temperaturze dwudziestu stopni Celsjusza. Od ziarna do szkła. I teraz uwaga, trzymajcie się wszyscy krzeseł. czternaście dni. Tak, e, słód M E P Lager. To jest bodajże zastrzeżona nazwa, nie pamiętam której słodowni. Czy, czy czasami nie z tej z Gdańska. Wypadło mi z głowy. Carapils, monachijski dwójka, chmiel, Junga, Oktawia, mhm. Drożdże W trzydzieści cztery na siedemdziesiąt, ważone trzynastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego, rozlew dwudziestego szóstego wrzesień <laughs> dwa tysiące dwudziestego. Sprawdzimy za chwilę. Osadu drożdżowego nie widzę. Mam tutaj informację od Piotrka w tym temacie i teraz, żeby, żeby czytać, to czytam, żeby być konkretnie. Fermentacja w zbiorniku ciśnieniowym daje wiele możliwości, pisze Piotrek. Fermentacja pod ciśnieniem, czyli fermentowanie w wyższej temperaturze niż przewidziana dla danego szczepu drożdży, bez skutków ubocznych w postaci wad odfermentacyjnych. Kumacie? W pilsie. Ten pils fermentowany drożdżami W trzydzieści cztery na siedemdziesiąt w temperaturze plus dwadzieścia stopni Celsjusza, ale pod ciśnieniem jednego bara. Efekt? A zobaczymy, jaki efekt. Ale Piotrek dalej pisze, czternaście dni od warzenia do butelkowania, piwo naturalnie nagazowane i przetoczone do kega bez utleniania. Zapewne chodzi o nalewaczkę przeciwciśnieniową, taką jaką zbudował mi jajcarz. Jeśli fermentujemy bez ciśnienia, czytam dalej, możemy nagazować piwo naturalnie. Wystarczy pod koniec fermentacji zamknąć zawór, dzięki czemu C O dwa zostanie w zbiorniku, a w trakcie schładzania rozpuści się w piwie. No całkiem to logicznie brzmi. Tak jak pisałem, pisze Piotr, przetaczanie piwa odbywa się bez udziału tlenu, co ma ogromny wpływ na jakość piw mocno chmielowych. W ten sposób właśnie fermentowana była Neipa. Dostałem chyba pięć piw od Piotrka. Posiłkuję się jeszcze wpisem na Facebooku.
Dobra, tutaj na Facebooku praktycznie mamy to samo, ale muszę wam powiedzieć, że Piotr uwarzył w browarze Stargard Berlinera z malinami, stąd też nazwa. Nazwisko, tak, do tego jeszcze nazwa browaru, browaru Ros Brew, dlatego akurat przypasowało Rosberry, nie Raspberry, tylko Rosberry Star. To jest piwo, które Piotrek uwarzył w browarze Stargard. Uwaga, w Stargardzie sam popełniłem ostatnio gafę, są dwa browary. Browar miejski, całkiem przyjemni ludzie tam są. No i browar Stargard, którym warzy Tomek, Tomek, który jest piwowarem w szczecińskim Wyszaku w centrum, tam koło tego kościoła dużego takiego. No to czas przejść do pilsa. Sprawdźmy zatem. Bardzo ładny kapsel. Dowiedziałem się również, że takie kapsle można zamówić. Tysiąc sztuk kosztuje, no i teraz zapomniałem, ale chyba sto siedemdziesiąt złotych. Czyli pięć skrzynek mniej więcej, tak matematycznie szybko. Nasycenie takie nie za wysokie, no ale sorry za szkło. Szkło jest takie, jakie do pilsa wydaje mi się przypasować mogłoby. Naleję wszystko, uwaga, czyli tak, tak naprawdę z osadem. No wygląda to w ten sposób. Całkiem przyjemnie, proszę zwróćcie uwagę, piana, piana jest idealnie zbudowana, drobnopęcherzykowa, e, biała, na dwa palce, jakby się ktoś uparł na dwa i pół. Piwo jest, może nie jest przezroczyste, nie jest tak klarowne jak piwo koncernowe. Powiedziałbym, że jest delikatna opalizacja, ale też trudno oceniać w takim szkle. Tutaj na dole, jeśli widzę, no to byłbym w stanie, byłbym w stanie przeczytać tekst chyba tutaj. Yy, a może, może nie, dobra, ale godzinę jestem w stanie odczytać. Czyli wygląda klasycznie, wygląda bardzo dobrze, wygląda stylowo i tutaj oceny za, za to, co widzimy w tym szkle, byłyby dość wysokie, muszę powiedzieć. Proszę zwróćcie uwagę, piana nadal trwała, ona się utrzymuje. Takie już w tej chwili naciągane dwa palce, ale są, ale są. Bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda. Nasycenie, e, szkło trochę paruje, bo e, nie paruje, tylko moczy, jest wilgotne, bo piwo było w lodówce. Bardzo ładnie pracujące wysycenie. Również drobnopęcherzykowe, drobne bąbelki, ich jest tam masa w środku, budują tą pianę, stąd ta piana nie znika, a szkło jest bez wspomagaczy na dole, bez żadnych frezów.
Bardzo przyjemny aromat, świeży. To piwo pachnie tak, jakby było zlane z tanka w browarze. To chyba Wam powie najwięcej, zamiast tutaj opisywać deskryptorami skomplikowanymi, to powiem tak, no piwo pachnie tak, jakby było zlane prosto z tanka, czyli świeżo, chlebowo, słodowo. Jest tutaj sporo też skórki od chleba, ale chleba białego, czyli tak naprawdę klasyczny pils. Nie do wiary, że czternaście dni w dwa tygodnie piwo nadaje się do picia. No przypomnę, że koncernowe wypusty to trzy tygodnie. Te wszystkie tyskie, żubry, żywce i tak dalej, piwo jest gotowe do spożycia. Tu mamy dwa tygodnie, czyli taki super mega koncern. Szkło zaczyna, pianka zaczyna pracować, lacing jest, koronka bardzo ładna, właściwie sama się wytworzyła, bo jeszcze przecież nic nie upiłem. No, bardzo ładnie pachnie. Muszę powiedzieć, że miałem okazję pić już piwa fermentowane pod ciśnieniem, ale piwowar nie był jakiś taki mm, udany, co może świadczyć o tym, że tutaj też wymagana jest jednak w pewnym sensie wiedza, a może i sprzęt. A może i sprzęt, bo nie wiem, jak było w poprzednim przypadku. Zatem Piotrek, twoje zdrowie, drodzy widzowie, wasze zdrowie. Może wam przyjdzie coś... Ja nie będę zmyślał, nie wiem, jak fermentować piwo pod ciśnieniem. Oczywiście dużo widziałem na YouTubie. Też tak dużo to nie, ale użyłem niepotrzebnego słowa. Widziałem kilka dobrych filmów, z osiem, siedem, osiem filmów po stronie amerykańskiej w temacie piw mocno chmielowych, I P, N E I P, gdzie piwowar podłączał dwutlenek do plastikowego fermentora, takiego zwykłego wiadra, zamiast w miejsce kranika. Okazuje się, że przychmielenie przy wpuszczanym gazie, nie wiem jak w ogóle jak to uszczelnił, to jest inna sprawa, plastik, dała efekty niesamowite, bo wysłał to do browarów, browary no miały tam swoje uwagi delikatne, ale generalnie były w szoku, że to piwo różniło się od takiego piwa górnej fermentacji robionych przez nas, piwowarów domowych, którzy fermentujemy pilsy chociażby w lodówce. Dosyć gadania.
No, to teraz tak. Wygląd super, nie mam żadnych uwag. W aromacie niewiele uwag, natomiast w smaku jest super. Daje tu o sobie znać jakaś, chyba jednak diacetyl, ale naprawdę są nuty. Mam wrażenie, że piję pilsa w czeskim browarze restauracyjnym. Nie wiem, czy to było określone. Aha, no proszę, czeski, <laughs> czeski pils. No i wszystko jasne. Czyli Piotrek, kamień mi z serca spadł, bo e, musiałbym powiedzieć, e, gdyby to był niemiecki pils, musiałbym powiedzieć kilka przykrych słów. No a okazuje się, stąd moje zaskoczenie, bo nie, nie doczytałem akurat tego. E, więc wszystko się zgadza. Mówiąc wprost, e, czuję się tak, jakbym pił, powtórzę, pilsa w czeskim browarze restauracyjnym. Po prostu jest idealnie. E, jeśli to jest czeski pils, a jest, no to to jest czeski pils. To, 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 to naprawdę to się udało. No, przypominam sobie swoje wycieczki do browarów po stronie czeskiej, gdzie, gdzie trochę czasu spędziłem i w Pilźnie, i w Piwnicach, w Czarnej Horze, w Bernardzie, w browarach takich właściwie stricte rodzinnych, w podwórkach mieszczących się. No chociaż Czarna Hora już i tak i tak od dłuższego czasu należy do grupy Lobkowicz, ale to jest to, co, co możemy zobaczyć, wjeżdżając do jakiegokolwiek czeskiego miasta, do browaru restauracyjnego. Bardzo dobrze jest. Zwróćcie uwagę na pianę. Cały czas ładnie pracuje na szkle. No to tak, to, to, to jest najlepsze piwo warzone pod ciśnieniem, które udało mi się w mojej karierze krótkiej, siedmiu-ośmioletniej wypić. Stworzone w warunkach domowych, jestem pod wrażeniem. Ja jeszcze muszę się spojrzeć ze strony technicznej, co to jest za słup, za słód. Ja, ja gdzieś to widziałem, M E P Lager. No uciekło mi teraz to, ale wydaje mi się, że to jest ten słód zastrzeżony, chyba że się mylę, z tej gdańskiej słodowni. Jak ona się nazywa? Aj, byłem tam na wycieczce. O, taka krótka pamięć.
A więc słód lagerowy, Carapils. Carapils, no to, to jest niby karmel, ale on wiadomo co ma za zadanie. Monachijski dwójka. I tu jestem pod ciężkim szokiem. Monachijski dwójka w pilsie. No nie wiem, ile było go użyte, ale na pewno niedużo. Może jest piwo faktycznie zabarwione lekko, ale nie ma żadnych takich ubocznych, e, ubocznych efektów zastosowania słodu monachijskiego i to w typie dwa, czyli ciemniejszym. Nie ma tu ani jakichś takich estrów owocowych, śliwek, a wręcz jest podbita ta podstawa słodowa. To podejrzewam, że monachijski spowodował. No Carapils rozjaśnił, dodał, dodał, dodał trochę piany, trwałości tej piany, co, co widać ewidentnie, że tutaj jest dobra praca, słód lagerowy bez żadnej większej wady przyczynowo-skutkowej, oprócz tego, że jest tutaj faktycznie ten pils idzie w stronę czeską, czyli dostał trochę diacetylu. Ale to jest subtelny dodatek. To nie jest tak, że diacetyl jest tutaj na pierwszym miejscu. Typowy czeski pils, po prostu. I to nie chodzi mi o Złotego Bażanta, czy o takie wytwory wyobraźni ludzkiej, ale rzemieślniczy, czeski, restauracyjny pils lub pils spuszczony prosto z tanka w browarze. Bo to tak pachnie i tak smakuje. Szacun, Piotrek, dla Was może jakieś natchnienie, może ktoś w ogóle